Przed nami Grundig PS 1020, taki gramofon pochodzący z roku 1978. W każdym razie wtedy pojawił się w sprzedaży. Dosyć mocno zautomatyzowany. Mam tu jakąś płytę założoną, nieważne jaką. W każdym razie gramofon jest po naprawie. <clears throat> Za chwilkę opowiem, na czym ona polegała. Powiedziałem, że jest dosyć mocno zautomatyzowany i to jest prawda. Dostosowany jest do pracy z zasilaniem sieciowym o częstotliwości 50 i 60 Hz. W tej chwili tutaj mamy 50 Hz, więc jak widzicie, być może tutaj na tej tarczy stroboskopowej te górne, powiedzmy sobie, fragmenty tej tarczy będą funkcjonować. W tej chwili zmieniłem obroty na 45. Wcześniej postarałem się tak je ustawić, aby poprawne obroty uzyskiwać mniej więcej w połowie zakresu regulacji tutaj tych potencjometrów, które służą do ich właśnie regulacji. Tutaj zmieniamy obroty. Jak powiedziałem, jest to dosyć taki zautomatyzowany gramofon. Można go też tutaj łatwo wyłączyć. Ramię wraca do swojego położenia spoczynkowego. Trochę nad tym musiałem też popracować. Ja za chwilkę pokażę, co było głównym powodem jego wizyty u mnie. Mianowicie tym powodem była niewłaściwa praca tak zwanej windy. Ona opadała po prostu zbyt szybko, bez żadnej, jakby to powiedzieć, kompensaty prędkości. Po prostu opadała jak szalona na płytę z głośnym trzaskiem. W tej chwili wygląda to inaczej już. Jest lekka właśnie kompensacja. Płyta jest, czy właściwie ramię jest wyważone w tej chwili do tej wkładki, którą mam założoną. Nacisk wynosi 2 gramy. Tak tutaj zaleca producent. Cała zabawa była dosyć, myślałem, że będzie łatwa i szybka. Okazało się, że nie było wcale łatwo i szybko. Zaraz pokażę, jak należałoby się zabrać do naprawy takiej usterki i później regulacji.
Odpowiedzialny za prawidłowe opadanie ramienia na płytę jest tutaj taki tłok znajdujący się w tym miejscu. Należy więc zdjąć tutaj takie ramię, które jest częścią automatyki podnoszenia ramienia i opuszczania. Następnie odkręcić ten niewielki wkręt. No, zdjąć tutaj sprężynę oraz podkładkę, a następnie od góry w gramofonie odkręcić wkręt, który znajduje się w tym miejscu. No i w ten sposób uzyskujemy, możemy wyjąć ten tłok. Ja przy okazji wyjąłem też tutaj cały ten mechanizm, na którym opiera się płyta, po to, żeby zobaczyć, w jakim jest stanie. No i też użyć tam odpowiedniego oleju. No właśnie, po wyjęciu tego tłoka należy go potraktować takim olejem spowalniającym. Są w sprzedaży oleje specjalnie do wind gramofonowych, a w ostateczności można użyć innego. Na przykład można użyć oleju, który służy do spowalniania opadania deski sedesowej. Ale tutaj trzeba z pewną ostrożnością do tego podejść, bo nie wiadomo, jakiej gęstości ten olej jest i czy będzie właściwie działał. Było trochę zabawy potem z regulacją prawidłowego wyłączania, odtwarzania i jego załączania. No bo żeby tam się dostać trzeba, bo musiałem też tutaj pewne rzeczy poodkręcać, no i potem przywrócić należyte funkcjonowanie. W tej chwili jest już wszystko ok, więc za chwilkę poskręcam gramofon i wyczyszczę go, bo przy tych wszystkich manewrach dosyć mocno się wybrudził. No i w zasadzie gotowe. Gramofon działa sprawnie, ramię wyważone, regulacje związane z jego geometrią też są wykonane. Patrzę jeszcze, czy antyskating jest poprawnie ustawiony. Widzę, że jest adekwatnie do obciążenia ramienia. Także gramofon może znów trafić na właściwe swoje miejsce. Niech sobie gra, bo wart jest posłuchania naprawdę.